Tam, tam, tam. Heja, witajcie na moim odcinku. A dzisiaj będziemy robić takie coś dla pieska. Mi się to nie udało, więc tak muszę zrobić od nowa. I będę pakować. Dajcie mi chwilę. Dobra. I musimy to obrysować. To coś. I wyciąć. Już sobie obrysowałam. I to teraz tak. Będziemy wycinać ciągle po tym śladzie. Idziemy, bo jak nie, no to nam się nie uda. A to jeszcze... Czekajcie. Dobra, już zrobiłam o wiele, wiele większą. Tak dla moją głowę i my na piesku. Czekajcie, musimy go ze smyczy, bo on jest dalej na mojej, na smyczy. On, ona w sumie. On, ona. Hopa. Okej. Już mam. Ale też na razie czuję, że muszę. No. Okej, jest całe odrezane z obrózki i ze smyczy. Te dwa odkładamy. I teraz na pieska nakładamy. I sprawdzamy, czy będzie działać. Tak, jak przykryjemy go całego, no to pewka będzie. Ja sobie tutaj zrobię tak. Tu rozciąć. I tu rozciąć. Zaznaczcie sobie pisakiem alkoholowym, gdzie trzeba rozciąć. Markerem pisakiem tam. Byle czym. Ale nie kietką. Pewnie wiecie, bo nie jesteście głupi. Nie no, tu i tu ucho. Mi się to skojarzyło. Tutaj jest jedno ucho. O, oczywiście większe. Chyba mać małe uszy dla psa. Ale to pamiętajcie, nie dla prawdziwego psa, dla zabawki. Okej, zabawka jest tu. Opa.
Przykrywam. Dobra, czekajcie. O. Okej, na drogę będzie git. Popatrzcie, mój mały Karlezinkas. Ja bym jednak coś chciała jeszcze. Wiecie, psy ma zajarzyć słońcem. To ja bym mu zrobiła taki dasek, robimy. Okej, i kawałek kartonu. Okej. Ja już wycięłam. I teraz z tego sprawdzamy, czy się będzie mieścić na naszą czapunie. Czapunie ogólnie. Czapunie coś tam. Czymkolwiek to jest. Albo nie, zrobię mu do... O. Idzie. Okej. Dobra, jednak dołączy do mnie moja siostra i będziemy robić.
Hej.
A ty zabierasz swoją pandę?
Nie wiem.
Aha, dobra.
Chyba nie. Ale no, na razie to wygląda jak mumia.
Ok, ale... Nie, gorzej.
<laughs> Trochę tak.
No to Klaja się będzie z moim bawić.
Nie wiem.
Kaja ma, ale większą miskę mu weźmiemy. Tylko tutaj przechowuję.
Musisz dać jakiś pasek albo coś.
Bo to się tutaj pod brudką nie zapnie. Ani...
Jaki pasek?
Nie wiem, gdzieś.
Ja nie mam paska.
Ale mi chodzi o jakąś... O, na przykład to.
To mi jest potrzebne, to jego obrus. Dam ci inne.
Dobra. Ale musi być ładne, bo to będzie widać.
Masz, Klara.
Miało być ładne.
I będzie. Dobra, a również będziemy robić czapeczkę. Ja wytnę okrągłą, tylko to jest
Alibaba.
Klara.
Przecież żartuję. Już zakładam tą gumeczkę.
Okej, to na główkę nie może być również za małe.
Alibaba. Duszek. Już ma przebranie na Halloween.
Ale Halloween jest był.
Na przyszły Halloween.
Na święta mu zróbmy!
Dobra, a mogę nożyczki? Żeby odciąć pozostałe część?
Okej, ale Klara do czapeczki jednak.
Ja trochę ten ciuszek przerobię.
Ale jednak do czapeczki, Klara. Ja to będzie, więc dosku tam nie przyklejaj, ok?
Jednak mała zmiana planów, ten ciuszek będzie wyglądał troszeczkę inaczej.
No więc nie róbcie takiego.
Nie, ten to nie wypalił.
Chyba że chcecie ręczniczek, to wtedy.
No to wtedy róbcie taki, ale to nie będzie ręczniczek. Tylko ten, a ja muszę teraz założyć łapki.
Ale jak nie macie dla kogo, no to kupcie sobie, obejście, może kiedyś wam się przyda. Tylko nie dla prawdziwego.
Jak w ogóle lubicie robić takie ciuszki, to nie wiem, to możecie polubić ten film.
Tak. Jak? W sumie.
No, łapką w górę.
No tak.
I nie zapominajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem.
Oczywiście nie zmuszamy. Ja w sumie nie zmuszam, nie wiem jak ona. Zmuszasz?
Musza. Żartuję. <laughs>
Dobra. A gdzie moje kółeczko?
To by było, gdybym zmuszała. Wtedy by mnie nikt nie lubiał chyba. <laughs> Nie żartuję.
Okej, czekajcie. Muszę mu sobie zrobić główkę. Czy to będzie taki okrąg będzie. Oj, za wielki coś widzę. A czekaj, no to jest za... To jest nawet okej. Jest git. No to będzie bardziej leżeć, więc... Okej.
A może wiesz co, może tak wiesz?
A jak mi się nie uda czapka, no to poni.
Mogę.
On ma swoje.
Pieska, pieska.
A, <laughs> myślałam, że nożyce.
Nie. <laughs> Na razie to wygląda tak.
A ile Klaja jest procent, że zabierzesz pandę?
10,
100.
80, że, no czy 90, że nie wezmę.
Mhm. Zaraz będzie 100.
No zaraz będzie 100, jak się zdecyduje. To albo będzie 100 na pandę, albo 100 na nie wziąć pandy.
Teraz z nią pójść na jarmark, czy tam na coś.
Na jarmark świąteczny się mówi.
Bo tam gdzieś pójdziemy.
Zapinam frak, daje mi znak. Ja lubię taką robię.
Ale to głupio z nimi, co nie? Oj. Od nowa.
Nie.
Dobra, żartujemy sobie.
Tak, jakby co?
No. Bo mamy głupawkę.
Ale jakby co? To nie wiem, co ja chciałam powiedzieć.
Czasem. Bo to jakby co, to <laughs>
No.
żeby nam tylko Rosie nie szczekała.
Ty się bawisz jak prawdziwym psem.
No.
<laughs> Ale wie, jakby co, ona wie, że to nie jest prawdziwy pies, tylko zabawka i tak sobie żartuje.
No, czekaj, daj mi przymierzyć.
Czekaj, bo ja zapinam frak. <laughs>
Co to?
No to jest frak.
Co to frak?
<laughs> Nie wiem. <laughs>
Zapinam.
Frak, daję mi znak. Jakby co, to nie pytajcie się, skąd my to mamy. Chyba wiecie skąd, z shortsów oczywiście.
Czekaj, Klaja, bo ja muszę odciąć.
A ja muszę to zapiąć.
Piesek, ty ja masz.
<laughs> Jakieś nie wiem. Ta twoja pani to się robi na klauna.
Ej, no Klara, ja chcę, żeby to była fajna czapka, a ty mówisz, że ja go robię na klauna.
Przecież wiesz, że żartuję. No bo tak trochę jest. Bo psy nie mają czapek.
No to ten będzie jedyny.
<laughs> Wiesz. A w sumie mają, ale takie elfiki nie przeciwsłoneczne.
Jakby sobie z nim...
<laughs>
A wcale, może ja z słońca, bo ja jej tam...
Elfiki albo Mikołajki. Wiem, że zatrzymałem. Nie chciałabym tego pokazywać.
Dobra, czekajcie. Dobra. I ja będę przyklejać.
Na razie wygląda on o tak. Ma tutaj taki kapturek piękny. <laughs>
Nie wiem, czy to mi wyjdzie, ale powinno nie wyjść.
A ja sobie z tego coś, nie wiem, co można zrobić.
Kleja, ale to jest na niego za małe.
No to trudno, nie jest wcale. <laughs> Jest długi.
Co? Kleja! To ma być świąteczne.
A i
Co?
Nie mów na mnie Kla.
Ja.
Robię mu maskę halloweenową.
Ja jestem taką dla niego.
No więc robię mu
Superman!
czapkę.
No czapka.
Elfa.
Gdybym miała wam dać opinię tego ciuszku, to bym dała
Ile?
Ile?
4,5 na 10.
My sobie stajemy, a ty mówisz 4,5 na 10.
Żartuję! Nie da się go ocenić.
Ale ja wiem, że on nie będzie najlepszej jakości.
Ale no, chyba to wytniesz. To.
Co? Nie, to jest ten.
A prezent to. Robisz go na prezentu?
Nie, robię go na elfa.
A, i to będzie jego ta śmieszna czapunia. Na jedno ucho, ale to na jedno ucho.
Tak, to będzie śmieszna czapunia. Nie, to tak o pośrodku będzie.
Nie
Tak. Ja to tak zrobię i tutaj przypnę gumę moją.
Klatu ma...
Obwiążę i będzie ją się tak zakładać.
Okej, ale tutaj mu taki czerwony zawiń i w pomponik. Dobra, bo do was nic nie gadamy.
Dasz mi twój...
Czekajcie. Dobra. Teraz przymierzam czapunię.
Nie. Co to będzie?
Tu jest...
Czy będzie ładne, czy takie...
się...
<laughs>
Myślę takie... O, czekajcie, na tą stronę przerzucę. Jest lepsze, jak na tą stronę przerzuciłam. Będzie nosił do głowy. Nie no, baba.
Ale to tak na serio?
Nie, nie będzie.
<laughs> Ale to jest ładne czy brzydkie według ciebie?
Brzydkie.
<laughs>
Jakie Aj, buzik.
I co jeszcze może z tego arbuzika zrobić?
Nie. No dobra.
Patrzcie, on będzie.
Dobra, czekajcie.
Mam.
Dobra.
<laughs> Dobra, i tak leci.
No.
Jasiu, masz tabletki. Zostaw, zostaw, to jest moje.
To jest Jasiu.
Nie, to jest Rosie.
Znacie mnie z YouTube'a?
Ej.
Zosia, bo ja tutaj mam ten klej.
Działasz? O. Dobra. Ją znacie pewnie z YouTube'a, a jak nie, no to proszę poznać.
Tak, to jest ty. Ja głaszczam Lenka, Zoja była.
Smiley Lena.
Miley Lena
O, Smiley Lena.
Mam 35 subskrypcji, to bardzo mało, ale
teraz.
<laughs>
zrobię wam fajne baba.
Nie, Lena!
Oj. No dobra.
Uf, czekajcie. Okej, to nie jest filtr, patrzcie.
Bądź.
<laughs> Ułóż mi po prostu w pokoju kwiatek.
Tak, taki bardzo ogromny kwiatek.
Naprawdę to jest gumka. Trzymaj dalej.
Musiałaś wszystko popsuć?
A, słuchajcie, kto filtr. Dobra, a super.
Nie no, żartujemy, tak naprawdę to Lena trzyma.
No.
Czyli nasza siostra, jeżeli ktoś nie wie.
Oj. Dobra. Nie mam 200.
Pokazywałaś to?
Ja nie mam kanału Tejan.
Pokazywałaś?
Nie.
Ona jest Rian.
Nie. Możecie na nią wskazywać, że ona to Tejan. Tejanko.
Tariana.
<laughs>
Ale wiecie, że to wleci.
Wiem.
A, pacu, pacu.
Lena!
Sorki, wciągnęło mnie to piosenka.
Hej.
Witamy w kolejnym odcinku na moim kanale.
Dobra, Klara, po co?
Na moim kanale APC.
Żartuję! Przecież się filmik zaczął, tylko ciągle robimy pauzę. I takie o, właśnie.
Klara!
Klara, to jest włączone.
O.
Nie udawaj, że nie wiesz. Wiem, że widziałaś.
Ja wiem, że jest włączony, Tosia. Ja wiem, że jest włączony.
Ciasto.
Wiesz, że jest włączony.
Nie. To jest moja.
To jest kwiatka. Rose.
Kwiatka. To jest kwiatka.
Rose.
Ogólnie to będziecie miał teraz mega interesujące tło.
No weź!
Interesujące, co nie?
Nie!
To teraz będzie bardziej interesujące.
No.
Nie, interiorem moim tłem.
Lena, ja ich potrzebuję.
Czyli chłopcy mam.
Popsułam.
Tak, idziesz. Okej, to będzie jego, to będzie, a ja wycinam rzecz na oko jego. Bo ja chcę zrobić takie oko świąteczne, że tam są święta. W tym oku takie...
Ja muszę wziąć moją gumę. Gumę do żucia. Będę żuła wam przed kamerą.
Tak, on będzie.
A więc słuchajcie, będę wam żuła. I będzie mega, mega fajny ASMR.
Ten chłopcy musi
Bo jak wiecie, jestem specjalistką od ASMR, żartuję.
pieką ciasto.
Jakby co, nie bierzcie tego na poważnie.
No. A kto lubi ciasto opiekować jakimiś zabawkami, to napiszcie w komentarzu, ale nie pod tym, bo tutaj będą włączone pod innym, jak w ogóle będą.
Zosia, a zrób przerwę.
Ale wątpię. Ale więc nie będzie. Więc nie piszcie. Dobra, robimy te oko. Przynieśmy, bo to ja
Włącz nagrywanie.
Okej.
Zosia, zatrzymaj nagrywanie.
Okay. To gdzie jest? Dobra, te oko mu chcę przykleić na oko.
O, fu, Zosia.
Co? No na sztuczne oko, nie na prawdziwe jego. Kleję.
Moja guma.
Dobra, już jest git.
A czy ty mi powiedziałaś, że popsułam film?
A tak wygląda moja guma.
A, ta do majtek?
Czy ty mi powiedziałaś, że popsułam cały
Tak?
Tak?
film?
Ty już nie.
Widzowie, Zosia nie jest taka miła.
No bo Zosia popsuła Lena cały film.
Nie, że ja popsułam.
No tak.
Nie, ty nie.
Mówisz przecież. Ojeju, widzowie, dziewczyny się biją. <laughs>
Nie, nie biją.
Tak, nie biją. Ojeju, widzowie, dziewczynki się biją.
A to się ściąga. Dobra, to guma jednak. Ale taka to dziwna trochę. A to majtek by można było sobie je ściąć i zawinąć.
No bo taka...
Tylko by majtki nie funkcjonowały. Dobra.
Jeszcze nie się biły. No to co ty mówisz, że nie?
Okej.
To się ładnie już wygląda?
Powiedziałam, że tak.
No pokaż widzom.
Patrzcie, widzowie.
Co fuj?
Żartuję, tylko nie wiem, na co to jest.
Co?
To jest na głowę.
Nie wiem, czapka elfa.
No na święta!
No bo on będzie elfem.
A żartujecie sobie?
Nie. Co?
Głupie. Mega głupie.
No wiesz, że ja to nagrywam.
Najgłupsze.
Na świecie.
Sama. Sama robisz rzeczy najgłupsze.
Ten twój terianek. Żartuję.
Ale na to chyba zajtu... O, zrobię sobie AirPodsy.
To chyba żartujesz o nas, a jak nie, to twój terianek też głupi. Nie chłopcy na strój.
Okej, będziemy robić AirPodsy. DJ, DJ.
Nie pytajcie się, czemu my ciągle zmieniamy zdanie, co będziemy robić, ale tak się prezentuje strój elfa na święta.
Właśnie miałam wam pokazać pieska, jak go będę pakować.
Pum, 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 pum. No, tak się prezentuje.
Okej, już zrobiłam sobie słuchawkę.
<laughs>
Dam, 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 dam.
Jakiej muzy słuchasz?
Ja?
Dam, dam.
Ja słucham
Nie, ja mówię do Zosi.
Dam, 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 dam.
Ciebie mnie nie interesuje, jaką muzykę. Patrzcie! Bam, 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 bam.
Dobra, to jest piesek na święta.
Boże, boję się spaść.
Pim, pim, pi, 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 pi,
Lena, zejdź!
No, tylko masz tylko ty.
pi.
Lena, czemu twoja Nela się bawi u mnie? Kleja.
I zaraz robimy super przebitkę. Będzie tutaj.
I jesteśmy gdzie indziej.
Masz mnie.
<laughs> Ale głupie.
Przebitka zatrzymała i przyszła.
Ale głupie.
No.
Masz film w ogóle.
Dobra, to my się żegnamy.
Ale cały? Pa!
Pa!